Hejka kochani, witam Was dzisiaj w następnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z Q&A. Oczywiście zadawaliście mi pytania głównie na Instagramie, więc wybrałam parę, żeby tak poodpowiadać, żeby wprowadzić taką jakąś pogawędkową atmosferę. Więc mam nadzieję, że Wam się spodoba i zaczynamy. Pierwsze pytanie. Ogólnie pytania często się powtarzają i wybrałam tylko takich powiedzmy 11 pytań, które stwierdziłam, że odpowiem, żeby to nie trwało wieczność. Pierwsze pytanie, jak sobie radzisz z Lili sama na mieszkaniu? Powiem Wam, że no nie jest łatwo, ale ciężko aż tak też nie jest. Myślałam, że może być gorzej, ale no radzę sobie jakoś, muszę wszystko zorganizować, nie mam innego wyjścia, więc no to jest takie jakby coś, z czym muszę się uporać. <laughs> Drugie pytanie, kiedy zrobisz mieszkanie tour? Wszyscy mnie pytają, kiedy zrobisz room tour tego, tego, tamtego, zrób całego mieszkania. A więc room tour Lili jest już na kanale od jakiegoś czasu. I taki ogólny całego mieszkania planuję zrobić, ale nie wiem, kiedy mi to się uda. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie, może już niedługo, zobaczymy, bo dzisiaj właśnie mam wolny dzień i planuję troszkę ponagrywać dla Was i akurat może jak posprzątam, to się uda, ale nic nie obiecuję, także myślę, że to może nastąpić za jakiś czas. Trzecie pytanie. Miałaś sytuację, że podeszła do Ciebie osoba, która Cię ogląda, zrobić sobie z Tobą zdjęcie? Tak, miałam już parę razy taką sytuację, niewiele, ale miałam. Powiem Wam, że to jest bardzo dla mnie niezręczne. <laughs> Ja się w tym dobrze nie czuję, bo nie uważam siebie za jakąś gwiazdę ani nic, ale to jest bardzo miłe, że ktoś przyjdzie i ma tą odwagę, więc jeżeli mnie gdzieś zobaczycie i będziecie chcieli nawet ze mną porozmawiać, niekoniecznie o zdjęcie, to chętnie podbijajcie, ale pewnie też zauważycie moje zakłopotanie, <laughs> bo ja jestem taka, wiecie, że no nie znam człowieka, wy mnie znacie trochę, bo mnie oglądacie, ale ktoś podchodzi i ja taka nie wiem, co zrobić, więc tak była taka sytuacja. Tutaj pytanie, jakie filmy, dramaty polecam i tutaj sobie troszkę wypisałam, takie, które mi tak przyszły na myśl z tych takich powiedzmy nowszych, ale też nie najnowszych, więc polecam Wam film W blasku nocy, Trzy kroki od siebie, Każdego dnia, Ponad wszystko, The Choice, Nerw, Zostań jeśli kochasz i Jeden dzień. Wymieniłam te filmy, które tak jakoś mi się gdzieś przebrały, wiecie, no nie wiem, po prostu w internecie jak wpisałam i te, które mi się podobały. Na pewno jest dużo więcej fajnych filmów, jeżeli jakieś macie, to koniecznie podawajcie. Chętnie bym poczytała tytuły i obejrzała je, tylko bym prosiła jakieś nowsze. Dobra, następne pytanie.
Ile około wyniosło nas urządzenie mieszkania? To pytanie bardzo często się pojawiło na moim profilu. I powiem Wam, że ciężko mi jest określić jakąś kwotę przybliżoną, z tego względu, że wszystko było w różnym czasie jakby zakupione. Nie wiem, naprawdę jest mi ciężko to określić, bo dużo rzeczy też dostaliśmy tak jakby w prezencie i no nie jestem w stanie tego wszystkiego zliczyć. Powiem Wam tylko, że nie kupowaliśmy tutaj żadnych rzeczy do mieszkania takich mega drogich, z tego względu, że wiedzieliśmy, że przy dziecku wszystko się niszczy i poszliśmy też po taniości. Oczywiście było to nam na rękę, no bo wiadomo, koszty, koszty i koszty. Pieniądze nie rosną na drzewach niestety. Więc dużo rzeczy było kupionych takich z myślą, że się niedługo je i tak wymieni. No i no nie wiem, ciężko mi jest naprawdę określić jakąś kwotę. Czy jestem zadowolona z wystroju swojego mieszkania? Według mnie jest ok. Inne jest wrażenie też jak się ogląda na przykład, nie wiem, na filmikach czy coś, inne jest jak się wejdzie do tego pomieszczenia. I dużo z Was na przykład mi tam pisało o pokoju Lili, że takiej, owakiej, pstrokatej i nie wiadomo co, ale jak się wejdzie do tego pokoju, to według mnie nie jest takie samo wrażenie właśnie jak się ogląda. Tak samo jak się wchodzi do salonu, ktoś mi tu pisał, że nic do siebie nie pasuje, a tak naprawdę tutaj wszystko jest w identycznej kolorystyce i być może na filmikach jakiś odcień inny pada i coś jest nie tak, ale w rzeczywistości według mnie jest spoko, no jakbym nie chciała tak urządzać, to bym nie urządzała. Ale mi się podoba, Krzyśkowi się podoba i to jest najważniejsze. Pamiętajcie, że o gustach się nie dyskutuje, będę to zawsze powtarzać. Czy chciałabym ślub kościelny, czy ma dla mnie to znaczenie? Ja już mówiłam Wam, że pochodzę z rodziny wierzącej, więc na pewno u mnie by chcieli, żebym ten ślub wzięła, ale nikt mnie na to jakoś nie naciska na ten ślub. Chociaż wiem, że no mi się wydaje, że i tak do tego dojdzie i tak, tylko nie jest, no, żeby to teraz był odpowiedni moment, ponieważ już chcemy zrobić takie, wiecie, weselicho <laughs> lepsze, a właśnie tutaj mówię, pieniędzy tyle nie ma, żeby to organizować, a już, no wiecie, no na wszystko trzeba wydawać pieniądze. Też byśmy chcieli troszkę odżyć po tym remoncie i mieć troszkę inne sprawy na głowie niż właśnie kolejne wydatki. Więc na pewno ten ślub bym chciała wziąć, a kiedy to nie mam pojęcia. Jak mi się mieszka samej, gdy Krzysiek wyjeżdża? <laughs> Właśnie jestem w takim okresie, że Krzysiek dosłownie parę dni temu wyjechał i nie uważam, że to jest dobry okres, szczególnie ten moment, kiedy on wyjeżdża i rano się budzę i nagle taka cisza, <laughs> spokój, nikt się nie odzywa, nikt nic tutaj nie robi.
Jest taka pustka, jest tęsknota z jednej strony, no wiadomo, najbardziej mi szkoda Lili, bo jednak widzę po niej, po jej zachowaniu, że coś jest nie tak, szczególnie w tych momentach, kiedy właśnie zawsze wstawała i się budziła obok nas, a teraz nagle ja tylko się pojawiam. No i też, że ciągle musi ze mną spędzać ten czas i taty nie ma, tata nie przytuli, tata nie pokrzyczy, <laughs> że coś, wiecie, no dziecko potrzebuje dwojga rodziców, a nie tylko jednego, ale no staram się nadrabiać wtedy, kiedy Krzyśka nie ma za tych dwóch rodziców, chociaż bywa różnie. <laughs> Ktoś pyta, jaką mam wadę wzroku, a więc ja mam na jednym oku minus 1,5, a tu minus 1,25. Jak organizuję sobie czas z dzieckiem na gotowanie, sprzątanie i tym podobne? Powiem Wam, że to jest tak, że mam taką jakby powiedzmy rutynę, chociaż ona się często odbywa w różnych godzinach, bo różnie moje dziecko zasypia, różnie się budzi, różnie ma drzemki. Nie mogę u niej tego jakoś wyćwiczyć, chociaż no próbowałam, ale też jak Krzysiek przyjeżdża, to też jest zupełnie inaczej, inaczej funkcjonujemy, bo spędzamy inaczej czas. I jeżeli jestem tu sama, no to wiadomo, jak się budzę, to na początku zajmuję się Lili, przebieram ją, karmię, później organizuję troszkę czasu dla siebie, czyli ja wtedy jem, nie wiem, jakąś poranną toaletę odbywam. Staram się jakąś mieć rutynę, ale mówię, nie zawsze to wychodzi. Później jak przychodzi obiad, no to staram się gotować wtedy, kiedy Lili ma pierwszą drzemkę, ale ona tą drzemkę właśnie ma różnie, więc też różnie jemy obiad. I jak robię obiad, to staram się zawsze zrobić coś, co na przykład starczy mi chociaż na 2 dni, bo nie chce mi się codziennie gotować, bo właśnie przychodzi czas, kiedy potrzeba jest posprzątać i niestety się nie rozdwoję, albo trzeba wstawić pranie, więc no staram się właśnie coś ugotować i w ten dzień, co już mam gotowy obiad i tylko wystarczy podgrzać, to wtedy sprzątam, bądź tak jak dzisiaj właśnie daję rodzicom małą i wtedy sprzątam całe mieszkanie tak na spokojnie, bo przy niej powiem Wam, że bardzo jest ciężko się zorganizować, tym bardziej, że ja sprzątam, a ona mi coś na nowo rozwala, więc tego bardzo nie lubię, ale no jak ktoś nie ma wyjścia, to mu naprawdę współczuję, ja się cieszę, że mam jakąś pomoc bliskich, no i sobie radzę. I ostatnie pytanie, tak krótko powiem, że czy od momentu jak mniej karmię piersią, to przytyłam i czy nadal karmię w ogóle? A więc do czego dążyłam? Ja już Lili praktycznie w ogóle nie karmię. Czasami zdarzy się jej tak, że podniesie mi bluzkę, no i się przyczepi do tego cycka. <laughs> Ale na ogół ona się już śmieje po prostu, jak się pytam, czy chce cyca. Ale tak to powiem Wam, że już praktycznie w ogóle, czasami mówię, jeszcze się przebudzi w nocy, coś tam przypomni się, zapomni jakiś zły sen, to staram się ją w ten sposób uspokoić, bo w nocy nie daję jej picia, bo Nie ma takiej potrzeby raczej. I czy przytyłam? Otóż przytyłam, ale to wiecie co, jest na pewno związane z tym, że odstawiam od piersi, ale wiadomo, ja też sobie na dużo pozwoliłam w ostatnim czasie, tym bardziej jak właśnie był Krzysiek, to fast foody były praktycznie codziennością, dlatego że ciągle coś chcieliśmy robić, ciągle chcieliśmy z kimś czas spędzać i nie było tego czasu, żeby się zorganizować w taki sposób, żeby jeść obiady codziennie. No i troszkę sama się przyczyniłam do tego, że teraz wyglądam tak, jak wyglądam, ale powiem Wam, że się czuję ok. Mogłabym być trochę szczuplejsza, bo wiadomo, że wtedy człowiek się czuje taki atrakcyjniejszy, ale to jest coś, nad czym można popracować i no.